Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto truskawkowa harmonia. Potrzebować będziemy trzy jajka, szczyptę soli, łyżeczkę proszku do pieczenia, sto mililitrów oleju, sto mililitrów mleka, półtora szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt i trzy czwarte cukru oraz czterdzieści deko truskawek. Truskawki drobno pokroję, a jajka z cukrem ubiję na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą. Dolewam olej, dolewam mleko, dodaję proszek oraz porcjami mąkę i cały czas ucieram. Ciasto już mam przygotowane. Jeszcze zbierzemy brzegi, przemieszam i wyłożymy do formy. Forma siedemnaście na dwadzieścia siedem centymetrów jest wyłożona papierem do pieczenia, a truskawki, tak jak wspominałam, mam pokrojone. Wyrównuję powierzchnię i rozłożę na całej powierzchni truskawki, a później będziemy piekli, ostudzimy i przygotujemy piankę. Ja tak sobie jeszcze niekiedy wzruszę, aby to ciasto było równe i całą powierzchnię posypuję truskawkami.
I tak przygotowane ciasto wędruje do piekarnika na trzydzieści czterdzieści minut. Ciasto mam pięknie wypieczone, a teraz przygotujemy piankę. Na piankę będziemy potrzebować dwieście mililitrów śmietanki trzydziestoprocentowej, trzy łyżki cukru. Jeżeli lubimy słodkie, cukier zwiększamy według własnego smaku. I tutaj mam dwie galaretki o smaku truskawkowym i galaretki rozpuściłam w dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody, mieszałam do całkowitego rozpuszczenia i galaretka jest tężejąca. Śmietanę ubijam z cukrem i dodaję galaretkę. Śmietanę już mam ubitą, dolewam galaretkę i dokładnie całość mieszam. Musimy troszkę odczekać, aby pianka była bardziej tężejąca, ponieważ jest dosyć płynna. Parę minut należy poczekać, aż pianka stężeje. Pianka już jest tężejąca. Boki sobie zabezpieczyłam papierem i teraz wykładamy piankę na ciasto. I wierzch posypię startą czekoladą. Ciasto dam do lodówki na dwie godziny. Posypuję startą czekoladą. I tak przygotowane ciasto wędruje do lodówki. Truskawkowa harmonia. I tak oto ciasto truskawkowa harmonia jest gotowe. Ukroimy kawałeczek.
I tak ciasto wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto Truskawkowa Harmonia.